Czy kobieta może sprowokować swojego mężczyznę do zdrady? Słuchajcie, jakkolwiek to dla Was zabrzmi, odpowiedź brzmi tak. Bo skąd się bierze zdrada? Zdrada nie bierze się od tak, nie bierze się z przypadku, tylko Ty, kobieto, idziesz z pewnym programem w sobie, zapisanym w ciele, który w pewien sposób prowokuje u Ciebie samej reakcję zachowania i nastawienie wobec swojego mężczyzny, gdzie tak naprawdę zaczynasz dokonywać autosabotażu waszej relacji, w wyniku której ten mężczyzna zaczyna znowu przypadkowo w cudzysłowie rozglądać się za innymi kobietami, co może prowadzić długofalowo do zdrady. Więc zanim zaczniesz obwiniać mężczyznę za to, co zrobił, spójrz